Siema, ja mam na imię Rafał, a to jest mój kanał Posnackuj To. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie test trzech rzeczy. Zaczniemy od białej czekolady Milka Oreo. Następną rzeczą będzie słynna pianka Marshmallow Fluff. A na końcu żabkowe żelki Haribo Quaxi. Zapraszam. Jedziemy z testem czekolady Oreo białej z wypełnieniem Oreo. Czekoladę kupiłem w Lidlu za jakieś 3 coś, 4 zł. Ogólnie Oreo będzie się pewnie pojawiało dość często na tym kanale ze względu na ilość produktów, do jakich jest wsadzane. Otwieramy. Wygląda jak biała czekolada wypełniona czymś, tak? Okej. Ewidentnie widać, że środek jest wypełniony małymi kawałkami ciastka. Spróbujmy. Dobre. Całkiem słodkie. Powiem tak, jest to bardzo słodkie i dość mocno przebija tutaj biała czekolada. Ciastka Oreo są praktycznie niewyczuwalne. Wsadźcie tutaj dowolne ciastka, które mają kolor prawie czarny i nazwijcie je Oreo, nikt się nie pokapie. Dobre, słodkie, ale spodziewałem się dużo bardziej posmaku Oreo, natomiast ta czekolada biała jest tak słodka i tak przebija smak, że nie różni się zbyt wiele od zwykłych białych czekolad, jest po prostu bardziej chrupiąca. W skali snakometru powiedziałbym, że ocena 6,5 na 10 jest uczciwa, ze względu na to, że lubię białą czekoladę, natomiast spodziewałem się mimo wszystko czegoś o smaku Oreo, a dostałem czekoladę białą, która po prostu jest trochę bardziej chrupka. Zobaczmy teraz sobie piankę. Przyznam szczerze, że nie wiem, czego się spodziewać. Nigdy nie jadłem takiej pianki w kubeczku czy tam słoiku. Pianki kojarzą mi się raczej z, wiecie, takimi, co się tam nabija na przykład na patyk, tak? I kładziemy na ognisko. Bez tej czerwonej nakrętki wygląda to trochę jak wielkie pudełko pigułek jakichś. Uuu, co to jest? Dobrze, co my tu mamy? Przyznam szczerze, jest to trochę dziwne w konsystencji, bo wygląda bardziej jak jakaś biała farba.
Zapach ciekawy, natomiast czuć, że jest to pianka. Przygotowałem się i mam łyżeczkę, żeby to jakoś sobie wygrzebać, więc patyczek tutaj niestety za dużo by nie wskórał. Spróbujmy. Konsystencja jest gęsta i faktycznie lekko piankowa. Smak tego faktycznie jest mocno piankowy, natomiast konsystencja robi takie what the fuck w mojej głowie, ponieważ no, nie wiedziałem, czego się spodziewać i jestem dalej zaskoczony tym, jaką to ma taką śmieszną konsystencję. Ani to kisiel, ani to jakiś krem, ponieważ jest to trochę sprężyste, ale jest to naprawdę dobre. Naprawdę ciekawe w smaku, strasznie słodkie. Przypuszczam, że jest to bardziej krem, którego można używać tak jak Nutella, czyli na przykład do smarowania tostów czy jakichś kanapek. Fajny taki pudrowy zapach, ale mało nachalny. W skali snakometru daję 7 na 10. Przypuszczam, że jakbym w ogóle tutaj odwalił test z jakimiś tostami, to już w ogóle by było 8 na 10. Dobre, trochę drogie. Ten słoik kosztował jakieś 10 czy 12 zł w sklepie Deals. Ok, ostatnia rzecz na dzisiaj to żelki Haribo. Małe żabki z dodatkiem pianki o smaku lekko cytrusowym. Zobacz. Więc tak, żabka wygląda sobie w taki sposób. Zapach całkiem przyjemny, chociaż lekko kojarzy się z płynem do mycia naczyń. Rozmiar taki, wiecie, śmieszny. Żelka jest dość sprężysta, bym powiedział. Spróbujmy. Ale to dziadostwo jest twarde. Jeżeli chodzi o ich zapach, wygląd, jak najbardziej na plus. Smak, troszeczkę się zawiodłem. Dlaczego? Żelki są dość twarde i spodziewałem się, że w środku mają trochę bardziej płynne wypełnienie. Okazuje się, że są po prostu dość twarde, a ta pianka, która jest na spodzie żabki, za dużo nie zmienia. Smak mało natarczywy, taki powiedziałbym bardzo lekki, nie za słodki. Dosłownie leciutko taki limonkowy, cytrynowy posmak.
Może one są jakieś stare, nie wiem. No nie, jeszcze do lipca 2021 roku powinny spokojnie wytrzymać. Haribo Quaxi około 5 zł, kupione w Lidlu. W skali snakometru 6 na 10. No, sorry, żelek się nie kupuje po to, żeby je wąchać i oglądać, tylko raczej, żeby je sobie pociumkać, a z tego przyjemność była już trochę obniżona tym, że są takie twarde. Na dziś to wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Wpadajcie na Facebooka, wpadajcie na Instagrama, linki są w opisie. Subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli Wam się podoba, zostawcie jakiś komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!